Monika Zapotoczna, witam Państwa i zapraszam na program. Ze mną Janusz Kubicki, prezydent Zielonej Góry. Witam Pana.
Witam Panią serdecznie, witam wszystkich Państwa.
Jest Pan w stanie zrezygnować z funkcji prezydenta? Wszystko dla dobra miasta.
Wie Pani co, no bardzo często pojawiają się zarzuty w moim kierunku, że wszystko co robię to tylko i wyłącznie po to, żeby utrzymać stołek prezydenta, po to chcę połączyć miasto z gminą, więc ja rzuciłem propozycję dla tych wszystkich, którzy tak mówią. Proszę bardzo, do 15 marca czekam na decyzję, jeżeli podejmą obie rady miasta tą decyzję, że łączymy się, ja do połączonego samorządu kandydował nie będę, bo tak naprawdę chciałbym, żeby Zielona Góra się połączyła. Dla mnie nie liczy się stołek, bo wszyscy mówią, że walczę o stołek. Nie, ja deklaruję, że tego nie zrobię. Oczekuję teraz z drugiej strony tych, którzy zarzuty.
Czyli to nie jest żadne zagranie PR-owskie.
No wie pani co, no to PR-owsko to wystarczy to sprawdzić, tak? Więc jeżeli ktoś uważa, że to jest PR-owsko, to niech podejmie tą decyzję.
Do 15 marca uchwała Rady Miasta Zielonej Góry i Rady Gminy.
Tak, no, tak, bo do końca marca trzeba złożyć wniosek i wtedy od 2.15 bylibyśmy połączonym samorządem, czego sobie i wszystkim życzę, bo warto to zrobić, warto, że tak powiem, zainwestować w rozwój miasta i gminy, bo tak naprawdę jak tego nie zrobimy, to poniesiemy kiedyś konsekwencje.
Ale tych chęci ze strony gminy nie ma.
No jak widać, ja usłyszałem, że walczę tylko o stołek, więc pokazałem, że jestem gotów z tego stołka zejść. Druga strona jednak nie podjęła tej decyzji. Mówi wszystko w każdym innym temacie, ale w tej propozycji, która jest propozycją jasną, czytelną. Jeżeli uważają, że ja walczę o stołek, to proszę bardzo, możecie mnie tego stołka pozbawić. Ja sam z niego zejdę, tylko podejmijcie decyzję.
Czyli 15 marca spotykamy się i czekamy na decyzję.
Nie hamujcie, nie hamujcie, nie hamujcie. To ja cały czas czekam na tą decyzję, już czekam na nią od ponad roku, ale wierzę w to, że ten proces, który rozpoczęliśmy, zakończy się sukcesem, będzie referendum, mieszkańcy wypowiedzą się w tym zakresie i albo będziemy razem, albo nie.
Radni na wczorajszej sesji Rady Miasta także domagali się tego referendum wcześniej, bo nie widzą powodu, żeby czekać.
Cóż, no, ja wiem, że wszyscy mają swój własny pomysł na to wszystko, jak to zrobić, natomiast no, jak pani dobrze wie, radni do tej pory, zwłaszcza ci, którzy zabierają głos na temat referendum, w ogóle się nie włączają w ten proces integracji, w ogóle nam nie pomagają. Ja wczoraj byłem pod wrażeniem tego, że jednak w gminie radni są bardziej zaangażowani. Jak widziałem przewodniczącego, który przyszedł do nas na sesję, apelował, przedstawiał koncepcję, tak patrzyłem na swojego przewodniczącego i mówię, kurde, żeby on chociaż raz tak za miastem stanął, żeby on gdzieś ze mną poszedł na chociaż jedno spotkanie, wstał, powiedział, słuchajcie, warto i tak dalej, i tak dalej, no to byłbym z niego dumny, a okazuje się, że mój przewodniczący to jest gotów zrobić wszystko, żeby nie doszło do połączenia miasta i gminy, bo tak naprawdę dla niego ważny jest interes partii, a nie interes miasta i mieszkańców, co było dla mnie przykre, więc ja wierzę w to, że uda się doprowadzić do połączenia, że to wszystko będzie możliwe, bo no cóż, radni, przynajmniej część z nich już prowadzi głęboką i daleko zaawansowaną kampanię wyborczą, bo to już nie pierwszy raz część z radnych przeszkadza mi w tym procesie. Ja przypomnę, tak, oczywiście ten harmonogram jest przygotowany, niedługo wszystkich z nim zapoznamy, bo tak naprawdę uważam, że warto i warto też rozmawiać, warto cały czas szukać tej nici porozumienia.
Czyli pan będzie trzymał się swojego harmonogramu, który pan ustalił.
Ja wierzę w to, że do porozumienia dojdziemy, tak aby mieszkańcy byli przekonani, że tą decyzję, którą będziemy podejmować, to jest słuszna decyzja i z korzyścią dla wszystkich. Jeżeli są wątpliwości, rozwiewajmy, spotykajmy się nawet 500 tysięcy razy, ale przedyskutujmy to, abyśmy mieli tą świadomość tego, że to, co robimy, zostało zrobione od początku do końca dobrze, więc tydzień w lewo, tydzień w prawo, przy czymś takim my nie rozmawiamy o zakupie lodów czy napojów, tylko o tym, jak ma wyglądać przyszłość.
Czyli nie można tego zrobić już natychmiast, bo to nie będzie miało sensu.
Wszystko można zrobić już natychmiast, ale jeżeli część osób uważa, że jeszcze jest za wcześnie, to poczekajmy, poprzekonujmy się nawzajem, przedstawmy argumenty, spotkajmy się. To, co powtarzam, my robimy coś, co ma być na wieki, nie na tydzień, na dwa. Więc jest to bardzo ważna sprawa. Radni, myślę, że gdyby się włączyli w ten proces bardziej, to byłbym z nich bardzo zadowolony. Jest wielu zaangażowanych, jest Kłatwiński, jest Nesterowicz, którzy chodzą na wszystkie spotkania, jeżdżą do gminy, rozmawiają z mieszkańcami. No a mamy tak jak przewodniczący Urbaniak, który no do tej pory, mimo tego, że od półtora roku ten proces prowadzimy, no nie znalazł tych przysłowiowych 5 minut czasu, żeby pójść na jakiekolwiek spotkanie, mimo że o to prosiłem, bo ja bardzo często spotykałem się z zarzutem mieszkańców gminy, to kiedy chociaż raz przyjdzie przewodniczący z nami porozmawiać. No cóż, okazuje się, że pan przewodniczący jest tak zajętym człowiekiem, że
To może mieszkańcy przyjdą do przewodniczącego, jeżeli...
no, o ile znajdzie czas, żeby z nimi porozmawiać. Czego im życzę, bo ja czasami mam z tym problem.
Temat porozumienia pojawił się także odnośnie kanalizacji. Tutaj porozumienia z gminą nie ma, jest ono dość istotne.
Cóż, negocjujemy to porozumienie. Ja wierzę w to, że do porozumienia dojdziemy. Chcemy ustalić pewne zasady, no bo to porozumienie też gwarantuje nam pewne rzeczy na lata. To nie jest tak, my mówimy o połączeniu miasta z gminą, a jeżeli do niego nie dojdzie, to co? To jakie będą zasady funkcjonowania? Więc chcemy sobie w tej chwili jednak pewne rzeczy wyjaśnić bardzo głęboko, kto za co ma zapłacić, no bo tak naprawdę ja uważam, i to jest chyba bardzo sensowne i bardzo logiczne rozwiązanie, że każdy płaci za siebie. Mieszkańcy miasta płacą za miasto, mieszkańcy gminy płacą za gminę. Gmina się rozlicza, miasto się rozlicza, każdy płaci za siebie. Jak się połączymy, to oczywiście będzie jeden wspólny budżet, ale dopóki go nie ma, to jednak warto te zasady ustalić, a teraz przed nami wielkie inwestycje dotyczące dziesiątek milionów złotych. I ja wierzę w to, że znajdziemy to porozumienie, bo tak naprawdę no, sztuka negocjacji polega na tym, żeby znaleźć ten element, który nas łączy. Ja wierzę w to, że tutaj jest to możliwe. Chciałbym również i cieszę się, że radni miejscy zaapelowali do wszystkich, aby do tego porozumienia doszło. W 2004 roku ustaliliśmy te zasady. Dotrzymajmy tych zasad, które tam były zapisane, a wszystko będzie w porządku i wierzę w to, że znajdziemy rozwiązanie.
Dobrze, ale jeżeli tego porozumienia nie będzie i gmina się nie zgodzi, żeby płacić za siebie, będzie chciała, żeby Zielona Góra zainwestowała we wszystko i co?
No ale no to wie pani co, no ja jestem pod wielkim wrażeniem, no jakoś mi się to nie mieści w głowie, że ktoś będzie mówił, nie, nie, to my nie chcemy za siebie płacić, wypłaćcie za nas.
Nie, no tak nie jest, niech pani w to nie wierzy.
Czyli gmina się zgodzi, będzie płaciła za siebie, miasto będzie płaciło.
Znaczy, cóż, ja wierzę w to, że gmina powie. Przecież ja cały czas słyszę od radnych gminnych, że oni są gotowi podjąć wyzwanie i płacić za siebie swoje własne rachunki, więc ja się cieszę, bo tak naprawdę to chodzi o ustalenie zasad, jakie mają obowiązywać. No bo przecież może do połączenia nie dojść. Patrz, Platforma, która robi wszystko, żeby do połączenia nie doszła, może się nie udać, co wtedy? Więc te zasady powinniśmy jasne, partnerskie, bo to są partnerskie zasady. My w tej chwili nie jesteśmy w jednym domu, mieszkamy w dwóch różnych, więc każdy powinien swój czynsz płacić samodzielnie. No to chyba jest tak logiczne i tak sensowne, że no nikt nie dopuszcza innego rozwiązania. No bo jakie może być inne rozwiązanie? Że my, że tak powiem, mamy utrzymywać dwa domy i ktoś będzie mieszkał no, na, w cudzysłowie, kartę rowerową? No, więc ja myślę, że nie, to jak pani się zapyta, czy to wójta, czy to radnych gminnych, czy oni są przeciwni temu, żeby płacić swoje rachunki, to myślę, że wszyscy powiedzą, że nie, nie, oni są gotowi podjąć to wyzwanie, aby płacić za siebie swoje własne rachunki.
Każdy będzie utrzymywał się. Dobrze, czyli ten trzeci etap z kanalizacji nie jest w żaden sposób zagrożony.
Jest w tej chwili kwestia podpisania porozumienia i lecimy do przodu. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby jak najszybciej to rozpocząć, jak najszybciej to zakończyć, bo tak naprawdę my jeszcze chcemy rozszerzać te etapy, bo to nie wszystko, co trzeba zrobić, bo my rozmawiamy tutaj o dość dużej części aglomeracji, ale zostaje jeszcze Ochla, Zatonie, tam też trzeba się do tego przygotować, tam też trzeba te inwestycje zrealizować, bo
Te koncepcje przygotowane są już, tak?
myślę, że kanalizacja no, w XXI wieku, w którym jesteśmy, to już nie jest jakaś ekstrawagancja, to już jest norma, która powinna funkcjonować, więc wierzę w to, że dojdzie do porozumienia. No cóż, no to nie jest takie proste, nie jest takie łatwe, jakby się wszystkim wydawało, bo każdy broni swoich własnych interesów. Ja to rozumiem. Bo byłbym zdziwiony, gdyby wójt nie bronił interesów mieszkańców gminy, a ja gdybym nie bronił interesów mieszkańców miasta. No
Padło pytanie, czemu to porozumienie nie zostało wcześniej podpisane przy drugim etapie.
cóż, no, gdyby nie wszystkie rzeczy były przeze mnie, że tak powiem, podejmowane, nie wszystkie decyzje, więc ja za część z nich tak i wierzę w to, że podpiszemy to porozumienie.
Teraz pan dopilnuje tego, żeby porozumienie zostało podpisane i żeby te deklaracje zostały spisane.
Nie uciekam tego, bo mamy takie wzory porozumień, które obowiązują w całej Polsce, bo to też nie jest jakaś ekstrawagancja, że myśmy sobie coś wymyślili. Po prostu skończyliśmy pewne etapy, mamy podjąć kolejne decyzje i warto, żebyśmy jednoznacznie wiedzieli, kto za co ma zapłacić, kto za co ma odpowiadać. Ja od tego nigdy nie będę uciekał.
Na sesji pojawił się ponownie także temat podwyżek.
Cóż, to jest temat, kolejny temat rzeka. Mamy problem związany z tym, że tak naprawdę prawie wszyscy zarabiamy za mało. Jak jeden mąż w całej Polsce i skąd wziąć pieniądze, żebyśmy mogli zarabiać więcej? No bo jak ja słucham czasami, że w energetyce średnie wynagrodzenie jest 7 tysięcy, no to ja wszystkim życzę takiego wynagrodzenia, a niestety my płacimy gorzej, więc staramy się podnieść te wynagrodzenia, ale no ta kwota jest oczywiście niewystarczająca i każda grupa próbuje przeciągnąć to w swoją stronę. Spotykamy się, rozmawiamy. Kolejne spotkanie zaplanowane znowu na poniedziałek, tak aby znaleźć no, w miarę optymalne rozwiązanie. Tylko no, problem polega na tym, że dzielimy biedę.
Bo tych pieniędzy jest jednak za mało. No to jest 4 miliony złotych.
No ale pieniądze są, 4 miliony czekają i teraz trzeba je...
No tak, tylko że jak pani popatrzy, no 4 miliona, moi koledzy mówią, że na żużel co najmniej 1,5 miliona złotych potrzebują, więc rozmawiamy o podwyżkach dla 4000 ludzi, to jest 4 miliony złotych, a tu rozmawiamy o pieniążkach na żużel, których no, w kwocie 1,5 miliona złotych, które są i to, no to też niektórych boli, że powinniśmy się zastanowić, jeżeli nie stać nas na to, to czy stać nas na tak duże wydatki.
Kiedy padnie konkretna decyzja tutaj? Czy jest jakiś czas, czy jeszcze te rozmowy, negocjacje będą trwały?
Cóż, ja myślę, że to, co powiedziałem, chciałbym, żeby jak najwięcej osób było zadowolonych. Myślę, że idzie to w dobrym kierunku, bo te rozwiązania, które są zaproponowane przez część związkowców, coraz więcej zaczyna akceptować i myślę, że znajdziemy to porozumienie, co też nie jest proste oczywiście, bo każdy chciałby zarabiać więcej, bo wszyscy zarabiamy za mało. Naprawdę to jakby nie patrzeć, my mamy płace w cudzysłowie wschodnie, a ceny w sklepach już zachodnie i to jest ten rozdźwięk, który jest i ten problem no, funkcjonuje w całej Polsce. Jest to problem, jak zadowolić wszystkich. No cóż, no.
Ale konkretnego rozwiązania nie ma.
Jest propozycja, myślę, że większość ją zaakceptuje i znajdziemy porozumienie. To wymaga, tak jak pani widzi, też rozmów i tam też jest niełatwo, bo ja już też usłyszałem, że jestem tam mordercą, zabójcą i nie chcę specjalnie, na złość, etc. No, już tak niestworzone historie, które są, tylko to jest tak, no, łatwo jest mówić, ciężko znaleźć rozwiązanie, które zadowoli większość z tych kilku tysięcy pracowników.
Bo wszystkich się nie da.
Wszystkich się nie da oczywiście, no bo to zawsze ktoś będzie niezadowolony, tylko no, trzeba patrzeć, co zrobić, a my chcemy w tej chwili, do tego dążą wszyscy, żeby jednak ci, którzy zarabiają najmniej, najsłabiej, bo mamy takich też również w swoich jednostkach, bo to jest, żeby oni troszkę więcej dostali. Ci, którzy zarabiają więcej, czy takie osoby jak ja, żeby w ogóle tej podwyżki nie otrzymywały, bo to przecież, że tak powiem, no, trzeba wiedzieć, w którym miejscu.
No, z pana ust też padło stwierdzenie, że pana naczelnicy nie dostaną podwyżek.
Tak, nie. Ja nie planuję, uważam, że na dzień dzisiejszy dajmy tym, którzy mają najmniej, tak? Im troszkę pomóżmy, bo naprawdę tam już w niektórych sytuacjach to jest dla mnie no, troszkę ciężkie do wytłumaczenia, że są dwie osoby, które pracują, jak dziecko idzie do szkoły, no to mają problem, żeby kupić podręczniki, buty i tak dalej, i tak dalej. No to jest tragedia, więc no kurczę, no tak, chciałbym i tak mówią też związkowcy, ja chciałbym, żeby oni dostali troszkę więcej, część żeby dostała mniej, a część może nie dostać nic.
Czyli tym osobom w pierwszej kolejności należy się pomoc.
Naprawdę, jak ktoś zarabia 5 czy 6 tysięcy złotych, dla niego te 50 czy 100 złotych przysłowiowe to nie jest żaden pieniądz, który go w czymkolwiek uratuje. Jak ktoś ma te 1700, to dla niego te 100 złotych to jest naprawdę dużo. Więc pamiętajmy o tym i pamiętajmy, to nie jest tak, że my mamy za dużo pieniędzy i chcemy, że tak powiem, dać każdego uszczęśliwić, bo dlatego zrobić nie możemy. Więc tych, którzy mają najsłabiej. A to, co mówię, u nas to przy kilku tysiącach pracowników to się robią już kwoty potem milionowe.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję pani serdecznie, dziękuję wszystkim państwu.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.